Yo, siemanko wszystkim, ja jestem SouL i witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku pod tytułem Zagrajmy w giery przeglądarkowe. Dzisiaj nadal kontynuujemy właśnie grę w Shakesa. Na samym początku tego odcinka chciałbym wam przypomnieć o trwającym już konkursie. Jest do wygrania właśnie konto z 200 levelem. Oczywiście Zwiadowca. Zgłaszać się można do jutra, już kilku chętnych mam. Losowanie odbędzie się w środę i w środę, czyli jutro, podam wam wyniki właśnie dotyczące właśnie konkursu. Jeżeli nie uda mi się w środę, to uda pewnie czwartek, zobaczymy jak to będzie, ale postaram się, żeby to było na jutro, bo obiecałem to już na środę, więc raczej to zrobimy na środę. Tak więc jutro wyniki konkursu. No i zobaczymy, kto wygra właśnie konto z 200 levelem. Kto będzie cieszył się właśnie tym kontem. Ale pomijając już właśnie ten fakt, dzisiaj w tym odcinku właśnie chcę troszkę poprawić swoje Eq. Tu nawet do tego momentu mamy dobre, nawet rękawice, buty mamy ok, broń mamy dość dobrą. Chciałbym jeszcze tą sprawę tutaj, naszyjniki, pas, pierścień i coś właśnie coś na głowę dobrego założyć, coś co będzie lepsze. Będziemy takie największe zadanie dla hajsu. No okej. Tutaj mamy pancerz, będzie lepszy moim zdaniem, bo właśnie bardzo chcę pociągnąć właśnie w inteligencję. O, dobra, to kupiliśmy sobie pas. Okej, musimy zwiększyć tą inteligencję, naprawdę musimy. Bo to się opłaci. Tu mamy. To może się lepiej opłaci kupić. Jak widzicie, mam 16 grzybków, no miałem 18, ale teraz mam 17. Bo zaakceptowałem e-mail. O, zaakceptowałem e-mail i właśnie dostałem, zapomniałem, że takie coś nawet jest, bo się od dawna nie grało i to troszkę z głowy wyleciało. Dobra, przejdźmy sobie do gabinetu magii. Więc co tutaj mamy ciekawego? Klaser dokładności, szczęście, wytrzymałość, no nic tu ciekawego nie ma. Damy sobie nowy towar. Co to mamy? Siła, o, inteligencja. Drogie, drożyzny, naprawdę drogie rzeczy. No i trzeba to będzie kupić, szkoda mi tych trzech grzybków trochę. No ale trudno, no, żeby... Właśnie, takie bugi się mi czasami dzieją właśnie. Jeżeli chcę coś przerzucić, musimy jeszcze raz przejść. Widzicie, znowu mam to samo. Cholerka jasna.
Ciekawe, to mogę ściągnąć? Czy nie? Okej, chyba teraz zacznie działać. Zacznie? Dobrze, zaczął działać, super. O, mamy już obrażeń prawie 500, 2000 życia, 2328. Będę dążył do tego, aby mieć 3000. A potem właśnie zajmiemy się ogólnie obrażeniami. Bijemy sobie na obrażenia. Chociaż na arenę byśmy wbili. Dzisiaj może nie, zmieniamy trochę taktykę odcinka. Wbijamy sobie na arenę i próbujemy. Wykracza Błażej jest na 8 poziom, zobaczymy, jak to będzie. Ciekawe, czy damy radę. Bo ostatni raz jak poszedłem na arenę, nie było to ciekawe. O! Super. Zwyczajny order odwagi. Super. Tutaj jeszcze te lochy mnie strasznie. Chcę do tych lochów wejść, ale nie mam jeszcze kluczyka. Dobra, arenę, teraz możemy sobie wziąć jakieś zadanie. Skarczmy, weźmy sobie to. Ogólnie mój plan na tego bohatera ogólnie będę w nim rozwijał właśnie dużo żywotności, dużo inteligencji, żeby po prostu miał to uderzenie było, <clears throat> jego ataki były bardzo wysokie. Cios krytyczny to też po części możemy w to jakoś załadować. To jest ogólnie szczęście, tak. Co się zmieniło od tamtego odcinka? Mamy konia. <laughs> Mamy wierzchowca. Konia. Ostatnio była krówka, dzisiaj jest koń. Zmiana, idziemy do przodu. Gdzie to było? Nie grzybiarz. Stajnia. Nie umiem tego znaleźć. O. Chcielibyśmy sobie właśnie kupić go. Nie wiem, może go poza tym odcinkiem kupię, może nazbieram, nie wiem. Mieliśmy krówkę, teraz mamy konika, potem będziemy mieć tygryska, a na końcu może gryfosmoka. Ale nie ma na tyle grzybów. Więc trzeba będzie zbierać grzybki, byśmy mogli sobie kupić smoka. Bo by się przydał. Jeszcze przydałoby mi się to wymienić, to brud naiwności, nie wiem, o co chodzi. Jak można dać brud i mieć inteligencję 2. Musimy jakoś tu poszperać, o co tu ogólnie chodzi. Nasza pozycja to jest po prostu ekstremalna. Jesteśmy tutaj. 38 378. Cholera. Ciekawe, to jest pierwszy. Poszukajmy sobie pierwszego medala. Mogę zobaczyć jego konto. Poziom 229. No tak.
Obrażenia widać, że... Ale co to tam? Miesza to, nie będziemy na to patrzeć, bo dopiero mamy który level. Ten telewizor mnie zaczyna denerwować, tyle wam powiem. I trzeba się go będzie pozbyć. Co do gildii, moi drodzy. Gildię będziemy zakładać. Będę zakładał za niedługo. Jak uzbieram 10 zł. Założę gildię. Już wiem, że już mówiłem to w drugim odcinku bodajże, czy w pierwszym, że będę zakładał gildię, bo będę zakładał gildię, bo nie chcę grać sam, bo tak to jest dupy. Dupy się grają samemu i wolę zagrać ze znajomymi. Gildię za niedługo założymy i będziemy grali, tylko potrzebuję 10, a miałem dzisiaj 10 golda i no kupiłem bodajże co ja kupiłem, czy za C to 10, ale chyba kupiłem ten kostur, to daje 45 obrażeń. No i wiecie jak to jest, ale uzbieram i będzie dobrze. Może już wiem, kilka osób właśnie do gildii mogę skować, no jeżeli byście chcieli zagrać ze mną w gildii, to możecie napisać, ale jak już wcześniej wam powiedziałem, wcześniej wspominałem, będę miał to konto jako zwiadowca, ja tam tą gildię usunę, założę nową, bo też na tym koncie jest ta gildia sprzedana, więc mogę was zaprosić. No, w tym 200 levelu też można sobie założyć właśnie gildię. Kto będzie miał szczęście, żeby to wygrać, no to się będzie cieszył, będzie mógł założyć gildię i moglibyśmy sobie razem zagrać. Ale to wszystko jutro. Miejmy nadzieję, że jutro się z tym wyrobię. Oby się to do jutra udało mniej więcej. No jeżeli się nie uda, no to jedynie w czwartek najpóźniej. Ale na pewno, ale bardziej obstawiam na tą środę. Myślę, że jutro powinniśmy to na spokojnie zrobić. Że jednak nie będzie żadnych problemów z tym, żeby jutro zrobić losowanie właśnie z konkursu na 200 level właśnie naszego bohatera. Co tu jeszcze chciałbym wymienić? Jeszcze ten brud, może jakoś coś kupię fajnego. Może coś znajdę, nie wiem. Okej, mamy już, przeszliśmy tutaj. O! Dostaliśmy grzybka, coś niesamowitego, po prostu jestem zadowolony. Więc jak dostaliśmy grzyba, no to możemy dać nowy towar. Inteligencja. Nie ma na tyle, szkoda. Okej, ja sobie wezmę następne zadanie z naszego tutaj tego. Wiem, że odcinek mógł być nudny, bo w sumie takie z początku będą troszkę, ale myślę, że ten odcinek na tym skończymy, bo to był odcinek jeszcze bardziej też powiedzmy ten informacyjny dotyczący właśnie tego jutrzejszego konkursu, który będzie jutro rozstrzygnięty. Troszkę dużo nie mówię, bo to dopiero mój pierwszy konkurs, więc wiadomo, o co chodzi. Ale to tyle, jeżeli chodzi właśnie o trzeci odcinek. No troszkę jest, no można powiedzieć, nudny był, naprawdę. Bo tu nic ciekawego się nie działo. Głównie mówiłem, co będę zmieniał, co będziemy robić, że będę gildię zakładał i takie rzeczy.
I głównie dotyczy się właśnie tego konkursu. No i moi drodzy, no wiecie, jakie są zasady konkursu. Jeżeli chcecie, bierzcie udział, bo naprawdę jest fajna rzecz do wygrania. Ale to na razie tyle w tym odcinku. Tyle w tym odcinku właśnie dotyczący Shakesa. Wchodzi mi po głowie pełna myśl, żeby też może inną grę nagrać właśnie z gier przeglądarkowych, ale też jeszcze rozpatrzę. Jeżeli chcecie dalej odcinków z Shakesa, to dawajcie łapkę w górę, subujcie kanał. Ja na razie się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!